Dobry wieczór, Krapkowice. Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, nazywam się Miłosz Kawałkowski, mam dwadzieścia lat i również jak Państwo jestem mieszkańcem Opolszczyzny. To dla mnie ogromny zaszczyt móc przemawiać dzisiaj przed tak licznym tłumem. Stojąc tu na tym podejście, ledwo co widzę koniec. Bardzo dziękuję. Ledwo widzę koniec tego tłumu, więc to znaczy o sile, jaką obecnie stanowimy. Patrząc tak na was, widzę nadzieję, widzę szansę na lepszą przyszłość. Widzę także wśród was pełno młodych twarzy. I wiecie, co wam powiem? Że to właśnie my, młodzi, jesteśmy szansą. Szansą na przyszłość. Szansą tego miasta, tego powiatu, województwa, a nawet i całego kraju. I zarówno wy, jak i ja jestem idealnym tego przykładem, że Konfederacja stawia na świeżość, stawia na młodość, przełamuje wszystkie układy. I mam do was dzisiaj pewien apel. Moi drodzy, w ten weekend odwiedźcie swoich dziadków, swoje, swoje babcie, starszych członków rodziny. My, młodzi, zdecydowaliśmy już, na kogo chcemy głosować i naszym kandydatem jest Sławomir Mentzen. Natomiast sama nasza siła nie wystarczy, by wygrać te wybory. Musimy przekonać jeszcze starszych członków naszej rodziny. Wybierzcie się w ten weekend do nich na kawę, herbatę, porozmawiajcie, dlaczego to właśnie młodzi ludzie stawiają na Konfederację i dlaczego według nich to Sławomir Mentzen jest jedyną szansą na przełamanie tego kilkudziesięcioletniego układu. Dlaczego to właśnie on powinien być naszym liderem? Z tego miejsca chciałbym jeszcze zaapelować do was wszystkich. Wejdźcie na stronę w w w kropka mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka p l i jeśli tylko macie możliwość, wesprzyjcie naszą kampanię. Nie mamy niestety takich funduszy jak inne partie większe, inni kandydaci, ale z waszą pomocą jesteśmy w stanie wygrać. Druga tura jest w zasięgu naszej ręki. Każdy baner, każda ulotka, każdy plakat to głosy na wagę złota. I nigdy nie było takiej szansy na zwycięstwo. Bardzo wam dziękuję i oddaję głos mojemu następcy.